Witajcie, dzisiaj vlog z talerzowania. Talerzuję sobie ściernisko po jęczmieniu, ale trochę chcę opuścić sobie talerzówkę. No ile? Gdzieś tutaj może. Nie za dużo będzie. Może nie. Dobra, zobaczymy. Tutaj zobaczcie jeszcze jak mokro. Ale zaraz powiem, dlaczego już talerzuję. Tylko coś zobaczę. No co, codziennie teraz burze nadają. Wczoraj była pogoda. Ponad trzydzieści stopni było. Co przeschło, to przeschło. Jakoś da się jeszcze robić w miarę. Ja zaprzestałem na razie wozić gnojowice. Woziłem gnojowice tutaj właśnie fendem na całym kawałku. Tutaj to może i nie, nie widać, bo przyszło, przyszło oberwanie chmury i dolało u nas sporo, chyba ponad trzydzieści litrów. Ale tam już widać, tam lałem właśnie po tej ulewie. <clears throat> No i co, będziemy tutaj siać mieszankę gorzowską. Chciałem to zorać na raz, ale zobaczcie, tym miejscem, gdzie leżało, strasznie dużo jest słomy. Mogłoby nie jeść na raz, chcę to pociąć, przemieszać z ziemią, też gnojowicę przykryć, przemieszać. A mamy wilgoć, to na spokojnie, no tutaj sobie przetalerzuję, niech to jeszcze przeschnie. Chociaż no, nadają te burze. Pewnie prędko tutaj nie zasieję i też na razie jeszcze nie wiem, wy może już wiecie, bo ja sobie tego vloga chyba <clears throat> połączę po prostu. Nie wiem właśnie, czy to orać teraz. Myślałem, żeby to na razówkę teraz zasiać, ale tam zobaczcie, ile tej słomy jeszcze jest. No może brona by sobie poradziła aktywna jeszcze z tym, ale zobaczcie, tutaj woda stoi. Tutaj aż się prosi tutaj zrobić na głęboko mandamem. Tym bardziej, że ja nie mam głębosza. I poprawić tutaj te podsiąkanie. O, zobaczcie, tu, tu. I tak chyba zrobię. Poczekam, niech to przeschnie, aż będzie pogoda. I zrobię na głęboko. Bo tutaj jak tak będzie padać, to będzie stać woda i nie będzie mieszanki. I powoli, aby tu trącić tylko same błoto tutaj. No tutaj jest dobry, dobra ziemia, tam jest słabsza dalej. Widać zresztą, gdzie woda stoi. Tutaj sobie trochę ścieżki pozarównywałem. Tutaj się kopałem z opryskiwaczem. Tutaj jest to miejsce, gdzie tego jęczmienia nie było.
Myślałem, żeby to zorać, ale tutaj też gdzieś pamiętam, że pług nie chciał wchodzić. Tutaj te pole drugi rok obrabiamy. Bo tu się kończyło kiedyś pole, tam była łąka. Tutaj chyba mi ten pług wcale nie, nie chciał wchodzić. To było chyba na vlogu zresztą. Pasowałoby to zrobić na głęboko i później w to już zasiać mieszankę, ale to jeszcze zobaczymy. Tak jak mówię, wy już pewnie wiecie po tytule vloga, po miniaturce pewnie. No i troszeczkę głębiej idzie, chyba lepiej jest. O, tu już w ogóle chyba piąta klasa. Tu zupełnie inaczej idzie. Tutaj w to to by już można było zasiać. O, tutaj kurde luźna ziemia, a woda stoi. Tam jeszcze mamy tą jedną działkę do polania gnojowicą. Tam będzie rzepak, ale no to na razie chcę poczekać, mówię, doleję i tutaj w ogóle nie zrobię. Był plan Fendtem talerzować na nawigacji, ale no, żeby już nie przepinać, to do Valtry, cyk. Tam też chyba talerzówką zrobię, no bo jednak też tam było sporo wylegnięte będzie tej słomy, no i później chcę na głęboko zrobić przed samym siewem bezorkowym. Mówię o rzepaku na tamtej działce. Teraz na płyciutko i później na głęboko. No i tak się pewnie zrobi, aby to tylko szło tutaj, gdzie jest dużo tej słomy. Myślę, że Mandam pójdzie, już ta słoma jest pocięta przez talerzówkę. Powinien pójść. Zobaczymy, też jestem bardzo ciekawy, jak sobie Fendt poradzi z Mandamem. No jednak troszkę koni więcej, ale masy mniej. Bo Valtra i tak dobrze szła, kurde, czternaście, trzynaście łap, cztery metry gruber na głęboko, ponad dwadzieścia, dwadzieścia siedem chyba wtedy gdzie robiłem. osiem na godzinę szła, no zobaczymy, jak Fendt sobie poradzi. To już będzie prawdziwy test dla Fendta. Tu chyba najgorsze było to w tym miejscu, chyba tak. No ale aby to zruszyć tylko. Trąci się od wierzchu.
Ciekaw jestem bardzo, jak wygląda sprawa z samosiewami tutaj zbóż. Jakbym zorał, to na pewno by było praktycznie wcale. A tak jak będzie bezorkowy siew, to później w tej trawie w mieszance gorzowskiej będą pewnie samosiewy. Chociaż no może na głęboko jakby zrobił, to aż tak nie będzie. Zobaczymy właśnie. To jest... Yy, właśnie to przemawia za orką. Tutaj i tak właśnie się jeszcze zastanawiam. O, trochę się przypchało w tym mokrym. Musimy cofnąć, o, dobra. Może by jeszcze trochę opuścił. Ale wał, kurde. Pakiet będzie skakał, nie będzie tak zarównywał. Już widzę, że teraz więcej skacze. Trochę może wysunę, naciągnę. Ech, dobra, niech będzie tak. To przydałaby się większa talerzówka teraz, no ale po kolei, nie wszystko naraz. Talerzówka też się przydaje. Nie, tutaj nawet woda stoi. Ale mówię, chcę to zrobić, bo teraz dzisiaj mamy czwartek. Chyba do poniedziałku codziennie burze nadają i to takie fest. Wczoraj było trochę pogody, jeszcze bardziej obeschło, to było dużo gorzej. Jak ja wczoraj tutaj rozlewałem gnojowicę. No dobra, ja sobie robię, nie wiem, tam za kilka dni może zrobię na głęboko. Zobaczymy chyba, no chyba, że nie będzie padać. Też z tą pogodą zobaczymy. Nigdy nie wiadomo z tą pogodą. Jak obecnie tutaj, to coś tutaj będę myślał. Albo orka, albo na głęboko. No i z N P K już później pod mieszankę. Pewnie nic już nie będę dawał. Sama gnojowica poszła, też dużo azotu. W tej mieszance mamy bobowate, czyli one wiążą azot z powietrza. No nie wiem, może wapno tylko się rozrzuci. No i widzimy się kilka dni później.
Popadało wcześniej, też tak yy, później chyba za dwa dni popadało znowu. Teraz troszeczkę obeschło, nie jest jeszcze za sucho. Miejscami jeszcze trochę wody stoi. Ale uprawiamy, jest pogoda, teraz będzie przesychać. Tym bardziej, że ja teraz robię sobie na głęboko właśnie mandamem czterometrowym. trzynaście łap na dwadzieścia pięć centymetrów. Później wyjdę sobie na końcu, oglądajcie do końca, zmierzę. Wziąłem właśnie specjalnie miarkę i łyżkę. Już w tym roku zrobię, zmierzę to tak, jak powinno to wyglądać. Bo widzę, że trochę w zeszłym roku mierzyłem po łapie i trochę się nie zgadza, bo teraz robię o jedną dziurę. Yy, robię głębiej niż w zeszłym roku, a w zeszłym roku niby wyszło dwadzieścia siedem centymetrów. Czyli ten pomiar trochę się nie zgadzał niż teraz. Teraz po prostu łyżkę wkładam yy, tam, gdzie szła łapa, yy, do momentu, aż poczuję opór. No zobaczycie zresztą na końcu. Robię sobie na nawigacji, luks robota idzie. No i jak dobrze przeschnie, to może jutro się już zasieje. No teraz na głęboko zrobione, to będzie moment przesychać. Już y, tych zastoisk wodnych nie będzie. Też można powiedzieć, że taka uprawka zastępująca głębosz, no chociaż tak głęboko nie robię. W zasadzie przydałoby się i głębiej. No ale to już bym musiał chyba łapy podkręcać boczne. To i tak, że siedem dwa cztery idzie. Zobaczcie, na luźniejszej ziemi to nawet dziewięć na godzinę. Może by nawet i szybciej poszedł, ale tak jak tutaj. Tutaj normalnie wyjdę, później pokażę wam. Normalnie tutaj skały się wywalają. Tutaj jest gdzieś trzecia klasa. I tym miejscem w zeszłym roku był nawet vlog z orki, że, gdzie nie chciał pług wchodzić. Po prostu drugi rok te pole obrabiamy. Nie było tu może tak głęboko robione. Musimy zerwać tą podeszwę. Zobaczcie, tutaj mi schodzi nawet. No teraz się trzyma akurat. Ale tam, gdzie był poprzeczniak, bo tam dalej była łąka, tutaj to schodzi nawet do pięciu na godzinę. Ale aby to zerwać, ta ziemia już widzę, że odżyje po prostu. Napowietrza się. Widać w ogóle nawet jak po prostu gdzie przejazd, to jest ile wyżej. O, zaraz będzie to miejsce, gdzie Fendt ma najciężej. No i wam powiem, idzie Fendt lepiej niż Valtra. Robię o jeden otwór. O, teraz zobaczcie. No, te miejsce najgorsze. Cztery nawet na godzinę. Ale aby to tylko raz przepierdzielić, kurde, ta ziemia, mówię, odżyje. Lepsze będzie podsiąkanie nawet. Tutaj pisaliście, że przydałby się głębosz na tym polu, gdzie ten jęczmień wymógł.
No i tak chcę właśnie tutaj zrobić bezorkowo, na głęboko. Tutaj to jeszcze trochę mokro jest, muszę trochę na podnośniku podnieść. Ale myślę, że pogodę nadają, to przeschnie. O, to tym miejscem właśnie nie było jęczmienia. O, tu już lepiej idzie. No i teraz wam powiem, że jest to prawdziwy tle, test yy, dla Fendta. Takiej ciężkiej pracy chyba jeszcze nie miał. No w przyczepie, ale to wiadomo, to na wałku w przyczepie dostaje, a tutaj no niby Vario mówią, że Vario ma straty mocy w takiej robocie. O kurde. Tutaj też mokro, tutaj woda jeszcze stała. Tutaj widać zresztą. I mówią, że Vario, że ma straty mocy. Ale ja wam powiem, że idzie lepiej niż Power Shift w Valtrze. No niby te dwadzieścia pięć koni więcej. Ale Fendt jest lżejszy trochę. A idzie praktycznie o dziurę głębiej, no i gdzieś o kilometr szybciej, bo Valtra gdzieś osiem na godzinę szła na luźniejszej ziemi. A na glinie gdzieś siedem szła. siedem chyba sześć. Troszeczkę Fendt idzie szybciej, chociaż nawet depnę gazu. No nawet do dziewięciu idzie, o dziewięć, nawet do dziesięciu, mam dziewięć i pół. Ale nie, nie ma co tak piłować. Czyli no sami widzicie, Fendt jednak idzie trochę lepiej. A nie byłem do końca pewny, czy będzie lepiej Fendt szedł, czy Valtra. No jednak okazało się, że Fendt. Jak nie wierzycie, to możecie obejrzeć, w zeszłym roku vloga nagrywałem z tej uprawy, na którą dziurę było włożone w Mandamie, a na którą jest teraz, ja później wyjdę, wam pokażę. No i ogólnie wtedy na Valtrze to trochę na podnośniku chyba trzymałem, teraz o, widzicie, jest do końca. No aż się chce robić, kurde, na nawigacji sobie zawracam, nie, nie cofam na poprzeczniaku po kilka razy, tylko na razówę zakręcam. Też mam tutaj ustawionego T M S-a, że przy opuszczaniu mi się po prostu Fendt obroty zwiększa i się nie przydusza. I zmniejsza przy podnoszeniu.
No tutaj te miejsca, gdzie dużo tej słomy, ja to wcześniej talerzówką zruszałem, ale teraz się nie pcha. O, zobaczcie, nie ma prawie już słomy. Prawie nie widać, ładnie to nam miesza. No zgodzę się, jakbym szybciej chodził, to by trochę lepiej to się mieszało. No ale do takiego mandama czterometrowego, trzynaście łap, trzy tony wagi, to by się przydała i osiemsetka, ale jak widzicie siedemsetka też daje radę. Nie jest to za duży ciągnik. Ale no wam powiem, że idzie i to na dobrej ziemi idzie. Tam zobaczcie, jakie tam skały są. Później wam właśnie wyjdę, pokażę. Ale to są te miejsca, gdzie jest straszna podeszwa. Tu się nie ma co dziwić. Tutaj yy, z tego brzega jest gdzieś piąta klasa, tutaj jest na tej górce, ale kawałkiem tylko. O, zobaczcie, jak się ziemia podnosi. No i też na takich wysokich obrotach nie pracuje, bo tysiąc dziewięćset gdzieś. Ciekawe, pewnie Fendt dużo mniej spali. Valtra chyba dziesięć litrów, kurde, chyba nie pamiętam. Jakoś dziesięć litrów na hektar wychodziło. Tu nie włączyłem licznika hektarów, no ale zrobię wszystko, się zaleje, później zobaczę. Jak nie zapomnę. No miałem zobaczyć tam w piachu, jak wyszedł. No ale tutaj to jest glina fest. Tym bardziej ta podeszwa, tak jak mówię. Tu chyba jako tako jeszcze pług wchodził. Najgorzej właśnie tym miejscem tam, gdzie Fendt schodzi do czterech na godzinę, pięciu. No i jednak zdecydowałem się na siew bezorkowy tej mieszanki. Może nie będzie takiego problemu z samosiewami, zobaczymy. Właśnie chciałem to na głęboko zrobić. Zniszczyć tą podeszwę i może lepsze właśnie podsiąkanie będzie w tych mokrych miejscach. No tutaj talerzówka zbytnio nie chciała wejść. A też gdzieniegdzie, gdzie były ścieżki, jest twardo. Też Fendt ma ciężko. O, tutaj właśnie tym miejscem. Ale skały. Najgorsze miejsce. No i tutaj, gdzie mokro, to też się jeszcze kopie Fendt.
Ale tu jest podobna ziemia, klasa ziemi, a nie ma tych skał. Tutaj nie było podeszwy. Tutaj właśnie jak w zeszłym roku była łąka, na wiosnę orałem. Muszę trochę na podnośniku, bo mokro. O, już tutaj właśnie tej podeszwy nie ma. Nie ma tych skał. Jest ciężka ziemia, no ale tych grud takich nie ma. I tutaj mi pług wchodził, no ale właśnie są te mokre miejsca. Może jak to zruszę, będzie lepiej. No na pewno będzie lepiej. No i w to jeszcze pójdzie zestaw z broną wirnikową. Myślę, że efekt będzie zadowalający. O, to miejsce. O. No i co, zaraz wyjdziemy sobie. Właśnie tak będę chciał też pod rzepak zrobić tak na głęboko. Tylko no najpierw talerzówka. Ale to jeszcze nie czas na to. Na razie zasiejemy tą mieszankę gorzowską. Opowiem może coś o tym więcej właśnie na vlogu z siewu. Nie wiem, nie siałem nigdy, wam powiem. I ciekaw jestem, jak to wyjdzie. Bardzo fajny międzyplon. <clears throat> Tutaj ma być kukurydza, no to pole by leżało sobie do końca kwietnia praktycznie nieobrabiane. Tylko na zimę zaorane jeszcze by były pewnie samosiewy zbóż, by trzeba było jeszcze raz pewnie stalerzować. Później na jesieni. No tak coś będzie tutaj rosło jeszcze. Może trawy zapasu ja mam dużo, ale no zawsze jakiś kupiec się znajdzie. No i też sporo mi odejdzie trawy w tym roku. No co, wyjdziemy sobie tutaj na tej lepszej ziemi. Jeszcze kawałek może podjadę. Bo vlog za krótki wyjdzie, chociaż no talerzowania z tego razem to taki nie powinien wyjść. No i robi robotę, wam powiem, polski sprzęt. Ale ładny jest efekt. No i dobra.
Zobaczcie. Tutaj talerzówka zbytnio nie chciała wchodzić. To jeszcze sporo jest tej słomy, gdzie leżało właśnie. No tak prezentuje się efekt końcowy. Jeszcze tak jak mówię, brona wirnikowa i będzie dobrze. Praktycznie już resztek pożniwnych tutaj nie znać. No i zobaczcie, jakie skały tutaj. No tutaj gdzieś tak trzecia klasa jest, trzecia B może. O, normalnie skały z tej podeszwy. A tak prezentuje się zestaw. Wcześniej trochę go ustawiałem, trzeba było wypoziomować, pogłębić. Dobra, zobaczymy może tutaj. O, to jest ta przednia łapa. Później zobaczymy jak tylnia. Oczywiście obuwie rolnicze musi być. dwadzieścia pięć jest? O, tutaj dwadzieścia dwa. Kurde, i tak ciężko jest wam powiem wbić tutaj na tej glinie. Ale już widzieliście, jak już trafiło, to poszło. O, tu jest dwadzieścia pięć. Równo. No tak gdzieś było, tam dwa razy wcześniej mierzyłem z początku. Właśnie też zależy, bo tutaj trochę górki już inaczej mierzy. Trzeba dobrze właśnie ubić sobie. A jeszcze zobaczymy tutaj może na skrajnej. O! No dwadzieścia cztery. No tak gdzieś dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery. Tu gdzieś było dwadzieścia, może tak. Tak wyszło po prostu, może trochę górki. Ale myślę, że wystarczająco. Nie ma co aż tak tutaj piłować tego ciągnika. Przydał może by się głębosz, tutaj właśnie mówię, pasowałoby jeszcze głębiej zrobić. Ale myślę, że to jest wystarczająco. Później jeszcze po trawie pewnie tutaj będzie uprawa bezorkowa. Właśnie po tej mieszance na wiosnę, po pierwszym pokosie i będzie kukurydza. Ale wtedy myślę, że już płycej zrobię. Myślę, że pod kukurydzę na wiosnę te piętnaście starczy. I tak wygląda zestaw. Zaraz jeszcze muszę sobie zdjęcie zrobić.
Tutaj młotek wożę, nie czepiajcie się, bo tutaj mandam mam takie zabezpieczenie, o tutaj płaskownik. No i tutaj tak, taki motylek, o. I tutaj właśnie młotkiem zawsze sobie dociskam, czy tam odkręcam. Dobra, w tym vlogu to na tyle. Z siewu też coś pewnie nagram. A dzisiaj już dziękuję za oglądanie. Na razie trzymajcie się, cześć.